Szanowni Państwo, witamy Państwa bardzo serdecznie. Witam bardzo w sposób szczególny pana senatora Marka Martynowskiego. Po raz kolejny pan senator przyjeżdża do Gostynina z bardzo dobrymi wiadomościami dla naszego miasta. Witam również serdecznie panów radnych Rady Miejskiej. Szanowni Państwo, znajdujemy się przed siedzibą Powiatowego Urzędu Pracy w Gostyninie. Znajdujemy się przy drodze, która stanowi dojazd nie tylko do tej instytucji, ale również do okolicznych przedsiębiorstw. Bardzo się cieszę, że miasto Gostynin po raz kolejny otrzymuje rządowe dofinansowanie w wysokości blisko 2 200 000 złotych na remont tej drogi. Droga, Szanowni Państwo, zostanie wyposażona po wielu latach prac w końcu w bardzo potrzebną kanalizację deszczową. Wszyscy wiemy, że w tym miejscu podczas potężnych ulew, potężnych burz droga jest nieprzejezdna. Dodatkowo droga ta będzie posiadała oświetlenie oraz wszelkiego rodzaju potrzebne inne media. Chciałbym w tym miejscu bardzo serdecznie podziękować panu senatorowi za dotychczasową pomoc, za to, co miasto otrzymuje. Mówię tutaj o środkach rządowych, bo proszę Państwa, dzisiaj policzyliśmy, że na ten moment otrzymaliśmy już ponad 10 milionów, 10,5 miliona złotych na modernizację, budowę dróg, budowę przejść dla pieszych. To jest 10,5 miliona złotych. Dodatkowo otrzymaliśmy 24 miliony na różne inne inwestycje typu Dom Kultury, rozbudowa przedszkola, powstawanie żłobków itd., itd. W sumie stanowi to już blisko 35 milionów złotych. To jest olbrzymia pomoc dla Gostynina. Nigdy Gostynin takich środków finansowych nie otrzymywał. Cieszę się, że to ma miejsce. Wiele inwestycji na pewno by nie powstało. No i oczywiście miasto będzie dalej aplikować o kolejne środki w kolejnych konkursach. Zatem bardzo serdecznie z tego miejsca panie senatorze bardzo dziękuję. Przypomnę raz jeszcze, miasto Gostynin w tym tygodniu otrzymało 2 200 000 złotych na modernizację drogi dojazdowej do Urzędu Pracy.
Ja, szanowni Państwo, chciałbym dodać, że bo to już jest piąta kolejna edycja rozdania tych funduszy z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg. W skali kraju to jest już ponad 15 miliardów złotych. Jeżeli chodzi o Mazowsze, 1 700 milionów złotych, a w tej edycji na Mazowsze poszło prawie blisko 300 milionów złotych, z czego miasto Gostynin 2 miliony 200 tysięcy, tak jak tu pan burmistrz mówił.
I to jest 80% dofinansowania z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg. Miasto dokłada 20%, ale chciałbym jeszcze powiedzieć o jednej inwestycji w powiecie gostynińskim, również na remont drogi powiatowej. Powiat dostanie ponad 4 miliony złotych. Musi dofinansować sobie 50% następnych, czyli drugie tyle. Będzie to łącznie 5 km drogi powiatowej, gdzie wiem, że jest w podobnym stanie, tak jak i tutaj. Uważam, że te środki są bardzo potrzebne. Wiem, że w tym roku jeszcze będzie kolejna edycja. Także no, myślę, że przy następnym rozdaniu również będzie też i taka informacja, gdzie no, mam nadzieję, że i powiat, i miasto będą zadowolone.
Chciałem tylko dodać, że jest to kolejna inwestycja, o której tutaj pan burmistrz, pan senator wspomniał, która już w tej chwili zamyka się ponad 3 kilometrami dróg, co jest niezwykłym wyczynem. Jest to ogromne zadanie, to są drogi nowe, zupełnie od podstaw są nowe nawierzchnie, a ta droga w szczególności to była już praktycznie nieprzejezdna, technicznie była już nie do użytku. W związku z tym cieszę się ogromnie, że takie środki, panie senatorze, tutaj za sprawą rządu Rzeczpospolitej do nas trafiają i mam nadzieję, że jeszcze w tym roku uda nam się przynajmniej około kilometra dołożyć do tego stanu posiadania, który jest na dzień dzisiejszy. Dziękuję bardzo.